Witam. W dzisiejszym pokażemy Państwu bardzo ciekawy produkt, czyli kamerę w postaci zasilacza z możliwością podglądu w czasie rzeczywistym Wi-Fi marki ineotronic z bardzo ciekawym wyglądem, dyskrecją, jak i też jakością obrazu. Jest to model w formie ładowarki sieciowej, który wygląda następująco. Pokażę cały zestaw, który tutaj oferuje on. Jest to oczywiście instrukcja w języku polskim w wersji papierowej, instrukcja w wersji angielskiej taka krótka, więc to nieistotne, w wersji wideo, tą, którą teraz Państwo oglądają, oraz do tego zestawu znajduje się również adapter do kart pamięci i różne wtyki, jeżeli chodzi o różne kraje, także można korzystać w innym również kraju niż europejskim, czy również w opcji na Wielką Brytanię, chińską oraz na Stany. Oczywiście domyślnie jest zaaplikowana wersja europejska, klasyczna, standardowa, pasująca do każdego gniazdka. Tutaj jest jak najbardziej widoczny model, jest to IP08. Jak Państwo widzą, w przednim panelu kamery znajduje się informacja na temat urządzenia jako zasilacza, co dodatkowo maskuje urządzenie, oraz jest tutaj ukryta mini kamera w literze C. Jest ona na tyle mała i dyskretna, że nie wyróżnia się. Wygląda troszeczkę jak dioda, która pracuje przy zasilaczach w momencie, kiedy są podpięte pod zasilanie. Także jest to bardzo dyskretne urządzenie. Musi oczywiście pracować wpięta w gniazdko lub jakiś przedłużacz, ze względu na to, że nie posiada własnego akumulatora bateryjnego. Także zasilanie tylko i wyłącznie z poziomu prądu stałego. Jeżeli chodzi o kwestię kart pamięci, tutaj znajduje się taki ciekawy, ukryty slot na kartę SD. Obsługuje ona karty do 128 GB maksymalnie, co pozwala na rejestrację około mniej więcej 30 godzin w trybie ciągłym lub oczywiście w zależności od ilości ruchu też rejestrację w detekcji cyfrowej ruchu. Tutaj wymiana elementu jest dość prosta. Jeżeli byśmy chcieli zmienić sobie ten port, prawdopodobnie nie będą Państwo tego wymieniać, no bo jednak wersja europejska <laughs> jest raczej użytkowana w naszym kraju. Tutaj zamykamy port na kartę, co daje nam dodatkowe maskowanie i wpinamy ją w gniazdko. Jeżeli chodzi o samą ładowarkę, jest ona obsługiwana na aplikacji w języku angielskim, którą zaraz pokażemy, jak wygląda konfiguracja oraz jak wygląda z niej obraz. Jest to kamera bez diod podczerwieni, także ona jedynie rejestruje w trybie dziennym. Mamy też wersje dostępne w naszej ofercie z trybem nocnym w Która wygląda niemalże identycznie, jak i też w formie takiej ładowarki standardowej, jak do telefonu. I jest to naprawdę dość ciekawy model, który rejestruje w jakości Full HD z opcją podglądu również w jakości Full HD, z trybem ciągłym i z trybem detekcji ruchu i powiadomień. Także możemy przejść do dalszej części. Z racji, że jest to typowo urządzenie, które trzeba wpiąć do kontaktu w celu załączenia, to przejdziemy od razu do konfiguracji, ze względu, że nie da rady tutaj podłączyć do zasilania, bo nie mam kontaktu blisko. Natomiast oczywiście po uruchomieniu do kontaktu kamera zaświeci się diodami, one będą widoczne po boku, to będzie taka czerwona i niebieska dioda, która informuje o działaniu. Oczywiście można ją potem wyłączyć w aplikacji, żeby nie była widoczna. Czas uruchomienia takiego urządzenia to jest mniej więcej 2 minuty. Po tych 2 minutach sieć się wytworzy. Gdyby się nie wytworzyła, trzeba po prostu przytrzymać, gdy jest oczywiście wpięta do gniazdka, przycisk resetu przez 15 sekund. Również gdy chcemy kamerę przywrócić do ustawień domyślnych, czyli skonfigurowaliśmy ją z domową siecią Wi-Fi i chcemy ją przenieść do innego punktu, do innego Wi-Fi, też również musimy przytrzymać ten przycisk przez 15 sekund w celu rejestracji od nowa, czyli tak zwanego przywrócenia do ustawień domyślnych. Dobrze, oczywiście w tym filmie też pokażemy na samym końcu wideo z urządzenia, które już nagraliśmy wcześniej, także będzie to prezentacja całego sprzętu, także zapraszam do konfiguracji.
Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu na filmie nowy sposób konfiguracji z aplikacją HDsmartIPC wraz z opisem funkcjonalności i możliwości podłączeń kamery do aplikacji. Oczywiście w pierwszej kolejności należy pobrać aplikację HDsmartIPC i po jej pobraniu, gdy kamera już jest podłączona pod zasilanie, czy jest ogólnie uruchomiona, wystarczy wyszukać sieć Wi-Fi. Sieć Wi-Fi będzie o takiej długiej nazwie AI i jakieś numery, tak jak tutaj. Trzeba ją wybrać i odczekać, aż się z nią połączymy. Wyskoczy nam komunikat o braku internetu, co jest informacją prawidłową. Za chwilę również wyświetli nam się informacja o zachowaniu połączenia, tak jak teraz. Należy wybrać, że chcemy łączyć się tylko z tą siecią, nie chcemy się przełączać pomiędzy mocniejszymi, czyli nie dziękuję. Gdy jesteśmy połączeni z daną siecią, możemy przejść już do aplikacji. Wyskoczy nam tutaj kamera, automatycznie się powinna dodać. Jeżeli się nie doda, trzeba wtedy wejść w plus i wybrać opcję LAN Search. Tutaj wtedy nam wyskoczy ta kamera, klikamy na nią i wprowadzamy jej hasło. Hasło zazwyczaj jest na kamerze, jest to albo 1, 2, 3, 4, 5, 6 albo 6 ósemek. Natomiast kamera domyślnie powinna się nam sama dodać. Gdy mamy już tą kamerę w podglądzie na krótki zasięg, oznacza to, że jest podłączona na zasięgu Wi-Fi, którą sama wytwarza. Aby skonfigurować ją z siecią domową Wi-Fi w celu podglądu w czasie rzeczywistym zdalnym, wystarczy wybrać kółko zębate Opcję Device Setting. Na iPhone'ie może to się nazywać troszeczkę inaczej, natomiast będzie to też opcja Setting i tu wybieramy Wi-Fi Config. Wyświetla nam się tutaj sieci Wi-Fi, do których możemy podłączyć kamerę. Oczywiście wybieramy zawsze sieć tą, do której chcemy się połączyć, czyli sieć domową. I po jej wyborze wprowadzamy do niej hasło. Gdy oczywiście sieci by się na przykład nie pojawiły, czyli byłoby tu pusto, wystarczy, że klikniemy sobie tutaj w prawym górnym rogu odświeżanie, wtedy powinny się one pojawić. Dobrze, także wybieramy daną sieć. W opcji hasło wpisujemy hasło do danej sieci Wi-Fi. Musimy się oczywiście upewnić, że to jest to sieć 2,4 GHz. W innym wypadku się nie połączy. Gdy hasło zostanie wpisane, potwierdzamy informację poprzez wybór Confirm. Tu nas zapyta aplikacja ponownie, czy hasło jest prawidłowe, czy się zgadza. Potwierdzamy również Confirm i czekamy na restart urządzenia. W tym momencie kamera zostanie skonfigurowana z siecią domową czy siecią firmową Wi-Fi. Możemy sobie zatwierdzić Confirm i wrócić sobie do ekranu pierwotnego. Czas trwania takiej konfiguracji to jest około 2-3 minut. Gdyby kamera się nie skonfigurowała, bo może tak sytuacja nastąpić, należy wtedy sprawdzić, czy odległość od routera nie jest za daleka, czy ewentualnie kamera nie została przypadkiem podłączona do błędnej sieci, czyli na przykład do 5 GHz, czy ewentualnie występuje jakiś inny błąd z aplikacją na telefonie. Gdy się oczywiście połączy, będzie dostępna w formie online, tak jak teraz. Możemy to łatwo sprawdzić, jest to połączenie w danym momencie. Aby się upewnić, że działamy teraz w opcji zdalnej, możemy wyłączyć Wi-Fi i włączyć tylko dane komórkowe, czyli przełączyć się na LTE i sprawdzić, czy mamy połączenie. Najlepiej zawsze sobie odświeżyć, bo to czasami chwilę trwa. Jest online i jest teraz połączenie na danych komórkowych, czyli działamy sobie w formie zdalnej. Dobrze, jeżeli chodzi o samą obsługę aplikacji i podglądu, czyli w tej opcji, poprzez kliknięcie na ekran mamy dostępne różne funkcje, takie jak jasność, kontrast, włączenie trybu podczerwieni, jeżeli sprzęt taką funkcję posiada w formie ręcznej lub wyłączenie.
Oraz wyłączenie diod pracy na urządzeniu, czyli włączenie diody, która informuje o tym, że kamera działa. Również tu mamy funkcję zmiany rozdzielczości podglądu w czasie rzeczywistym i w górnym rogu jest taka rakieta. Jest to funkcja dla telefonów trochę starszych generacyjnie lub ze słabszą funkcją przetwarzania RAMu. Jeżeli aplikacja się na przykład zacina bądź są jakieś z nią problemy, dobrze wybrać sobie tą funkcję i przemienić sobie kodowanie na tą opcję hard code'a. Natomiast oczywiście, gdy aplikacja działa dobrze, to nie ma takiej potrzeby. Przechodząc do dołu, mamy tutaj włączenie dźwięków z kamery, czy funkcję zrobienia zdjęcia, nagrania wideo na pamięć telefonu, czyli wideo będzie zapisane na pamięci urządzenia, nie na karcie. Dwie strzałki po boku to jest przesunięcie lewo-prawo kamery, jeżeli kamera taką funkcję posiada, czyli gdy ma ruchomy obiektyw. Strzałka góra-dół to jest obrócenie obserwacji też w momencie, kiedy kamera ma ruchomy obiektyw, czyli do góry, oraz lustrzane odbicia lewo, prawo i góra-dół. To w zależności od kamery. To zazwyczaj kamery instalacyjne posiadają. Przechodząc do funkcjonalności głównego ekranu, tutaj mogą Państwo mieć go w taki sposób zaprezentowany. Tu można przełączyć to w bardzo łatwy sposób, czyli przełączyć sobie na te trzy kropki i dzięki temu dostajemy wtedy dostęp do danych zawartych na karcie pamięci. Aby sobie otworzyć pliki nagrane na karcie SD, wystarczy kliknąć sobie tutaj tą strzałkę play i tu mamy zawarte wszystkie pliki, jakie zostały nagrane. Tutaj nas informuje aplikacja, że nie jesteśmy na połączeniu na Wi-Fi, czyli na danych komórkowych i lepiej uruchomić sobie Wi-Fi, żeby nie było dużo pobieranych danych przez telefon. Oczywiście można to zrobić poprzez kliknięcie play, to już w zależności od nas, ile mamy internetu w telefonie. Tu będą daty, które możemy sobie sprawdzić, czyli z danego okresu czasu, ile zostało nagranych plików. Przechodząc dalej, w ustawieniach mamy funkcję ustawienia daty i czasu prawidłowego ze synchronizacją w telefonie. Dobrze to zrobić, żeby mieć tą datę prawidłową. W opcji nagrywania na kartę pamięci, czyli Video Config, możemy wybrać sobie opcję Not Recording, czyli nie nagrywaj, Alarm Recording, nagrywanie na detekcji, Recording, czyli nagrywanie i Schedule Recording, czyli nagrywanie według kalendarza, harmonogramu inaczej. Ja sobie wybrałem opcję teraz przykładowo Alarm Recording, czyli detekcji i zatwierdziłem. Opcja poniższa to jest rozdzielczość, w jakiej ma nagrywać HD bądź Full HD.
Nagrywanie audio to czy nagrywać dźwiękiem, loop record, czyli auto loop, czy ma nagrywać w pętli, czy bez, i czas trwania plików 2 minuty. Aby to zapisać, klikamy sobie Save. Oczywiście kartę zawsze trzeba włożyć wcześniej niż uruchomimy urządzenie. Uruchamianie powiadomień o wykrytym ruchu. Wybieramy sobie w opcji Motion Alarm Config i tu ustawiamy sobie na przykład middle. Są to średnie, jest to najlepsze ustawienie w kwestii technicznej. I w tym momencie, kiedy kamera wykryje ruch, powiadomi nas z aplikacji na górnym pasku, dzięki czemu będziemy też mieli informację o wykrytym ruchu lub w tym miejscu, tak jak message mamy, czyli wykryte ruchy z kamery, eventy tak zwane. W plikach jeszcze tutaj file, możemy, akurat ja nie mam nic, natomiast gdy zrobimy zdjęcie poprzez kamerę czy wideo, tutaj będą się znajdowały wszystkie filmy wideo zawarte na naszym telefonie. Myślę, że to chyba wszystko z takich najważniejszych informacji technicznych. Jak Państwo widzą, jest to prosty sposób konfiguracji, a aktualizacja najnowsza wersji hdsmartipc już dodała kilka ciekawych funkcji i stabilności pracy. Wygląda to znacznie lepiej niż na przykład 2 lata temu. Także myślę, że film Państwu pomoże. Także dziękujemy i do usłyszenia.